Tak, dzień dobry. Dzisiaj, jak widać, jest lekki mrozik, minus 2 stopnie. Zobaczymy, jak sobie on poradzi w dniu dzisiejszym. Elektryk zaszroniony cały. Co z ciekawych rzeczy? Ciekawych rzeczy, niespodzianek. Słuchajcie. Brak wycieraczki tylnej. Dopiero w drugim dniu użytkowania zobaczyłem, jak chciałem ją włączyć i jej nie ma. Faktycznie jej nie ma. Tak jak to w dużo starszych samochodach po prostu nie było tej wycieraczki. Pamiętam z Fiat 126P nie miała. Zaraz przejdę do kosztów, ale to w następnym może ujęciu. Mamy tak dzisiaj 121 km zasięg, 98 km mamy już przejechane od początku. Czyli zobaczymy, jaka różnica. Dzisiaj jest mróz lekki, tak jak mówiłem na samym wstępie. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie nam z tymi zasięgami. Minus 2 stopnie podczas użytkowania. Po rozgrzaniu trzeba wszystkie pewnie systemy grzewcze włączyć, żeby nie było zimno, i jedziemy w trasę. Jak to wyjdzie? Ciekawe. W dalszym ciągu czujniki nie działają, to zaraz opowiem, jaka sytuacja z tą usterką jest i jak z serwisem. No trochę by opowiadać. No i dobra. Po przyjeździe w ten delikatny mróz, jaki tam mróz? Minus 2 stopnie, minus 1, teraz na zerze jest. No ale dzisiaj był użytkowany, tak jak na początku przed wyjazdem 121 km zasięgu pokazywał samochód, a teraz przyjechaliśmy w sumie 6-8 km w rzeczywistości, a na zasięgu stracił ile? 13 km. Pomimo włączenia i ogrzewania tylnej szyby, i ogrzewania lusterek, i ogrzewania przedniej, bo był jednak zmrożony. Wyłączymy światła, żeby mi się tu samochód nie wyczerpał baterii. No dobra, czas przystąpić do pierwszego ładowania. A tak na marginesie jeszcze dodam, żeby się film niósł, bo jeszcze raz podkreślam, będę skrupulatnie liczył I użytkował. Koszty użytkowania. Na razie się elektrykiem fajnie jeździ, dobrze się jeździ, przyjemnie, lepiej jak benzyną czy tam dieslem. To całkiem inny wymiar jazdy, ale to nie o to chodzi w tym teście. Chodzi o zwykłe użytkowanie, czy dla przeciętnego obywatela w naszym kraju, w dużym mieście, czy to w ogóle jakikolwiek ma sens. No i dobra, ja tu sobie podłączyłem przewód, on z automatu zaczął ładować. Tak jak widać na ładowarce. Mamy 4 kreski. Ja to sobie dodatkowo wziąłem, mam siłę, ale niestety ładowarka jest na jednofazowa. Ja to sobie wziąłem, podczepiłem swój miernik. Miernik, który informuje o zużyciu, ile mi tu watów pobrał i danym zużyciu. Czas, energia w tej chwili, ile watów daje i koszty, ale kosztów tutaj nie włączam, później sobie podliczę. Co tu jeszcze można sobie, o, 240 V mamy w sieci, 10 amperów, całe 9,3, 50 Hz częstotliwość, 2200 pobiera. A 3200 to jest po prostu maks, jaki może pobrać z sieci. I teraz tak, co my tu mamy? Ładowanie 42%. Pozostało mi 7 godzin 15 minut. A żeby podładować, oczywiście mi w salonie powiedzieli, na pierwsze dwa ładowania to musimy na 80%, czyli do 80% go rozłączymy. No i w tej chwili mamy 42% i niech sobie ładuje. Później sobie sprawdzimy, jak to wygląda kosztowo przy pobraniu energii. Sprawdzimy, ile energii podła. W tej chwili jest 2832 energia pobrana z sieci. A mam oddanej z fotowoltaiki 4291. Dzień dobry jeszcze raz po krótkiej przerwie. Więc tak, mówiłem w pierwszym odcinku na 2 lata. Leasing, minimum 2 lata. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska przy refundacji Użytkowanie samochodu wynosi minimum 2 lata. Czy to przy kupnie, czy przy leasingu, czy przy innej formie. Tam trzy formy są. Jest kupno samochodu na własność i później 30 tysięcy koszty refundacji zwracają. Wynajem długoterminowy i leasing. W tej chwili, po zmianie regulaminu w październiku, dla przedsiębiorców i dla użytkowników, konsumentów jest ta sama cena. No dobra. To już wytłumaczyłem. 2 lata. Minimum trzeba użytkować. Dlatego leasingi dają na 2 lata. W grupie GZ w Szczecinie, firma w salon, która sprzedaje te Leapmotory, dostałem ofertę bardzo chyba atrakcyjną. 30 tysięcy plus VAT i 211 zł miesięcznie opłata koszty wynajmu długoterminowego, czyli koszt leasingu. Leasing, wynajm, nieważne, to jest leasing. I teraz tak, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska zwróci 30 tysięcy. Ja już złożyłem wniosek, wniosek jest zamknięty, kilka dokumentów trzeba było zeskanować, oczywiście wcześniej podpisać, poczekać na dowód rejestracyjny. Ja nie czekałem na sztywny, ja na miękki, czyli tymczasowo. Bo mam nadzieję, że później jak w trakcie rozpatrywania wniosków to się dołączy. Jest ryzyko, że można nie zdążyć. W styczniu, w lutym chyba zabraknie już pieniędzy z tego, co tutaj informują na forach. Także de facto netto dla mnie jako konsumenta będzie to kosztować w przeciągu 2 lat VAT, który zapłaciłem, 7 tysięcy niecałe, plus 211 zł na miesiąc. Razem to wychodzi, już tłumaczę, około 12 tysięcy złotych, bo 5 tysięcy z wynajmu wyjdzie co miesiąc i 7 tysięcy VAT-ów to jest 12 tysięcy złotych w ciągu 2 lat. No tak, ktoś by powiedział, ale to jest 12 tysięcy. Wywalenie. Ale jakimkolwiek samochodem wyjeżdżasz dzisiaj z salonu, to już po wyjeździe z salonu masz utratę wartości 10-15 tysięcy złotych. Bo takie ceny są samochodów dzisiaj. Spalinowych, hybrydy i tak dalej. No nie ma czegoś takiego, że wyjeżdżasz i zarabiasz. Na samochodach się, moim zdaniem, skromnym zdaniem, nie zarabia w dzisiejszych czasach. Bo w PRL-u się zarabiało. Teraz nie.
Także tak w tej chwili to wychodzi. Dodatkowo jeszcze, co to była niespodzianka mała, ale to przyjąłem, ubezpieczenie. Forma ubezpieczenia samochodu, autokasko, OC idzie na użytkownika. Z tym, że pierwszy rok ubezpieczenia to jest promocja 1% wartości, a wartość jest 83 tysiące złotych w całości, czyli 820 zł zapłaciłem pierwszy rok ubezpieczenia. No ale samochody wszystkie trzeba ubezpieczać, każdy jeden jak się ma, no to uważam, że trzeba ubezpieczać. A przynajmniej nowy jak jest, to w drugim roku zobaczymy. Coś może znajdę taniego i wtedy wyjdzie mi koło. Nie wiem, zobaczę. Filmik będzie na pewno z tego. Także tak, ubezpieczenie powiedziałem, koszty zakupu 30 tysięcy plus VAT. No mam nadzieję, że mi Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska zwróci. Czemu miałby nie zwrócić? Przecież wnioski nie są odrzucane. Brama mi się tu zamyka, zaraz bramę podniosę. Także wniosek został złożony, skanowałem wcześniej podpisy i tak dalej. Wszystko można to nawet online zrobić z grupą GZ, tu nie ma żadnego problemu. Ja to sobie pozapisywałem, żeby zapamiętać, co ja mam mówić. Sama jazda i przyspieszenie pod świateł, no rewelacja. Takim małym gówienkiem, super sprawa. Tak jak już wcześniej nagrałem na filmie, co mnie zaskoczyło po 2 dniach, wycieraczka z tyłu samochodu. No dobra, można się przyzwyczaić. Zobaczymy. Jeszcze jedna wycieraczka, jako w teście można by przypomnieć, jak jest panel, wyświetlacz i radia chcesz posłuchać. Nie ma nazw stacji radiowych. Są tylko częstotliwości. Także to jakiś jest minus. Bo czy RDS? No nie wiem. Powinien być w takim czymś. Jak elektronika nafaszerowany, to dlaczego kurczę nie można nazwy? No ale to może się zapytam, może gdzieś ukryta jest funkcja, napiszę maila do Stellantisa, może coś jest. Na pierwsze wnioski, które tu mi się nasuwają negatywne po 2 dniach użytkowania. Serwis. Serwis GZ. To tak jak mówiłem wcześniej przypominałem o tej kontrolce ciśnienia opon. Ciśnienie jest ok, tylko wszystkie, jakiś błąd jest. Trzeba je zaadaptować. Niestety, ale serwis słabo działa. Zadzwoniłem na infolinię Assistance. Tam mnie poinformowano, że Można coś takiego zrobić, że zadzwonić do serwisu, podał mi numer z serwisu mobilnego i w pierwszej kolejności przyjeżdża technik mobilny. Jeżeli technik sobie daje radę, no to laweta nie zabiera. No dobra, ale z taką pierdołą lawetę po co? Więc ja zadzwoniłem na ten serwis, który uzyskałem telefon od z infolinii, assistance, zadzwoniłem. Tam pan przyjął oczywiście. Porozmawialiśmy, a on powiedział odwrotnie. No nie, lawetę wysyłamy. No ja mówię, no przecież infolinia powiedziała, że mamy w pierwszej kolejności dostęp do technika mobilnego. Przyjedzie i to zrobi. Przecież to jest pierdoła tak naprawdę. To wystarczy podłączyć komputer pokładowy, nie pokładowy, jakiś podręczny i tą funkcję zrobić. No to nie jest jakieś nie wiadomo co. Ale po tam kilku sekundach rozmowy powiedział, no dobra, sprawdzi, jak to w Szczecinie wygląda. Nie minęło kilka minut, kilkanaście i pan odzwania. Powiedział, że technika nie ma w Szczecinie, może przysłać lawetę. Ja podziękowałem za lawetę dla czujników opon, bo lawety nie będę wołał. Tak właśnie działa Stellantis. Diagnostą 19 grudnia za miesiąc, za byle pierdołą. Na samym początku, nie wiem co dalej. Aplikacja beznadziejna. Włącza ogrzewanie, włącza, zamyka drzwi, otwiera drzwi, ale nic poza tym. Nie informuje o niczym. To po co ta aplikacja? Ja nie chcę z aplikacji otwierać. Wystarczy z pilota. Nie tego, bo to jest od bramy. No. I tak to na samym wstępie wygląda. Użytkujemy. Dalej. Sprawdzamy, czy w ogóle to ma jakikolwiek sens. Sprawdźmy ładowanie. 2200 pobiera. Minęło kilka minut. Oj, nie zapisałem godziny, ile minęło. To byśmy zobaczyli. Jest godzina 14. A zostało 6 godzin 50 minut. Dobra, niech się to ładuje. A, przypominam. Słuchajcie, jeżeli ma się film nieść, to poproszę o lajki i komentarze. Jak najwięcej komentarzy i lajków. Niech ludzie wiedzą, jak to z elektrykiem jest. To poproszę o jak największą ilość lajków i komentarze, bo film podbija na YouTube. Suby to też podbija.
Ponad 3 godziny ładowania. Pobór prądu w tej chwili 2200, a ponad 3 godziny to 7,5 tysiąca watów, czyli 7,5 kW. Załóżmy, że w Enea Szczecin, Enea w Szczecinie koszt 0,97 zł za kilowatogodzinę, czyli złotówka, czyli 7,5 zł w tej chwili zeszło. Dobra, odłączamy, bo jedziemy, a teraz testujemy samochód, zobaczycie, jak tam się naładował, ile procent. Naładował nam 62% po 3 godzinach, czyli zasięg nam się zwiększył do 154 km, a był 108, z tego co pamiętam. 108, czyli teoretycznie na 50 km niecałe 50 km, a mamy 106 km przebieg, 2842.